Cześć, witajcie, jestem Maku, zapraszam na film. W ostatnim odcinku, jak pamiętacie, przygotowaliśmy naszego Mietka do zimowego snu. Został uzbrojony w ten oto pokrowiec, żeby żadna woda ani śnieg do środka się nie dostały. No i co? Podpięliśmy Mietka pod prąd, żeby ładowały się akumulatory. No i okazał się mały ząg. Mieciu jest wpięty ładnie do prądu i wszystko jest ok. W środku prąd jest, tylko jeden mały problem pojawił się. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Ja tu widzicie, mam specjalnie słupek zrobiony, żeby właśnie ładować akumulatory. Tylko nie wpadłem na jedną rzecz, że mam uszkodzony prostownik. Tak, dokładnie. Ten prostownik był w tym miejscu, tutaj pod akumulatorami. Ja go włączyłem, zaświeciło się światełko. Proszę bardzo, to. On jest teraz odpięty, więc nie działa, ale niestety nie ładował baterii. Doszło do takiej sytuacji, że baterie miały już po dwanaście przecinek jeden wolta. No i musiałem coś wymyśleć, więc na szybko y, zainstalowałem sobie mój taki domowy prostownik, taką ładowarkę do akumulatorów i podpiąłem jeden z akumulatorów, na razie pierwszy, potem drugi. No i miałem plan zawieźć to gdzieś do naprawy, ale stwierdziłem, że skoro ten prostownik jest tylko jakby prostownikiem, on jest stary, ma pewnie tyle samo lat co Mietek, doszedłem do wniosku, że ten prostownik zostanie tutaj. Ja po prostu kupię sobie drugi, a ten zamontujemy w tym oto miejscu i będę miał możliwość ładowania baterii bez żadnego stresu. No i chyba bardziej ufam temu urządzeniu, które ma rok, niż nawet naprawionemu staremu prostownikowi, mimo że to jakaś niemiecka firma Kalira. No nieistotne. Więc dzisiaj dzień będzie taki techniczny. Zaczniemy od tego, że wyczyścimy całą tutaj tą miejsce. Widzicie, jaki tu jest syf. Tu po prostu było niesprzątane chyba nigdy, ale też widać, jak wyglądała stara podłoga w Mietku. Tutaj widać był taki jakiś laminacik brązowy, to teraz mamy szarości. Więc co, zaczniemy dzień może od odkurzenia tamtej części i zobaczymy, co dalej. Więc widzicie, Mieciu jak to Mieciu, e, lubi zawsze jakąś niespodziankę sobie nam sprawić. No ale co, ja przynajmniej będę spał spokojniej, że mam nowy prostownik i nawet zostawiając Miecia tutaj na zimę z włączonym prądem, no mam nadzieję, że nic się nie stanie, bo a, no i dlaczego w ogóle ładowanie tych akumulatorów się tak odbywa i dlaczego ja nigdy tego nie zauważyłem? No z prostej przyczyny. Mieciu, jak wiecie, ma panel fotowoltaiczny na dachu, tylko jak ten panel ma działać, skoro jest założony pokrowiec? No nie ma takiej możliwości. Dokładnie tu w tym miejscu jest panel. Nawet jak jest słońce, to niestety przykrywa ta mata i żaden promień nie jest w stanie na ten panel wpaść. Dlatego ja być może ten prostownik był uszkodzony od zawsze. Ja nigdy po prostu nie testowałem tego prostownika z wyłączonymi panelami. Wszystkie panele, każdy prąd, który wpadał na panel, ładował akumulatory, po prostu nam wystarczał. A jeżeli nawet podpinaliśmy się po dwieście trzydzieści, no to chodziło bardziej o to, żeby korzystać czy z telewizora, czy właśnie z anteny siatkowej.
I tyle. No i lodówka oczywiście chodziła zawsze nam na dwieście trzydzieści na kempingu, natomiast akumulatory zawsze nam starczał prąd z panela. No ale teraz przez zimę, no wolę, żeby był podpięty pod prostownik. Dobra, nie ma co gadać. Biorę gadżety, biorę, przynoszę wkrętarkę, przynoszę śrubokręty, no i odkurzacz. I bierzemy się do pracy. No i zestaw małego majsterkowicza już gotowy. Odkurzacz z taką elastyczną rurą, żeby tam wejść w każdy zakamarek. Śrubokręty. Gdzieś tu jeszcze mam wkrętarkę. Tak jest, wkrętara jest naładowana. Więc zaczniemy od tego, że odkręcimy, albo nie, najpierw w ogóle odepnijmy sobie ten prostownik, więc odłączmy go z prądu. Sobie go tutaj zdemontujmy. Pyk, pyk. Dobra, prostownik mamy odłączony. Na razie go odłożymy na bok. A weźmiemy się za odkręcenie tutaj tej maskownicy, no bo musimy tam z tyłu jakoś poprowadzić kable. Najlepiej by było, jakby nam się udało tutaj to zamontować. No i kabelki wyjdą tutaj. Dobra, odkręcam. U, jakie dźwięki. Jednak wiatr robi swoje. Słuchajcie, zdemontowane i mamy dostęp do wszystkich kabli. Znacie już dobrze to <laughs> miejsce, bo już nie pierwszy, nie ostatni raz pewnie tu zaglądamy. No i teraz chciałbym przewiercić dziurkę gdzieś w tym miejscu, tutaj pod tym, no i przepuścić kabelki. Dokładnie gdzieś tutaj przepuścić kabelki, e, które puścimy na dół. No i połączymy z tymi kabelkami. Plusik z minusikiem, bo to jest właśnie kabel, który był wpięty do tego starego prostownika. Więc najpierw może e, przewierćmy dziurki, no i odetnijmy te krokodylki. Więc musimy odciąć tego krokodylka, no i tego krokodylka, żeby się dostać do kabli, bo one już nam nie będą potrzebne, w sensie krokodylki. Już miałem ciąć, a tu się okazało, że to jest taki bajer. Jak się tu naciśnie w tym miejscu, to wyskakuje ten trzpień. O, proszę. I nie trzeba wcale nic ucinać. No i krokodylki wrócą do obiegu, a zawsze jakby była potrzeba, to można podpiąć. Patrzcie, a ja myślałem, że będę musiał tutaj kroić. Dobra, czyli muszę przewiercić dziurkę, żeby przeszedł dokładnie ten element. Ale może przed tym wszystkim weźmy się za odkurzanie, tym bardziej, że mam taką elastyczną rurę, która powinna nam dać radę dojść do każdego zakamarka. Jakby to powiedział klasyk, złośliwość rzeczy martwych. Ja próbuję odkurzyć, a odkurzacz rozładowany, a nie jestem w stanie dociągnąć tutaj z domu tamtego odkurzacza, bo jest po prostu za daleko. Na szczęście w kamperze też jest ładowarka. No mamy prąd dwieście trzydzieści, bo jesteśmy podpięci do słupka, więc zostawiam tutaj odkurzacz do ładowania, a w międzyczasie zajmiemy się przewierceniem tej dziurki tutaj na te kable. Może nawet lepiej, bo wtedy poodkurzamy wszystko za jednym razem. Albo wiecie co, żeby mi nie przeszkadzało tutaj Ładowanie, to podepniemy sobie odkurzacz tutaj. O, jak w prawdziwej kuchni. U nas też jest gniazdko w kuchni. Proszę bardzo. Ładuje się, ładuje. Dobra, zostawiamy do ładowania. Ja idę szukać albo otwornicy, albo jakiegoś większego wiertła, żeby te dwa kable tutaj nam ładnie udało się przewiercić. Zaraz zmierzymy i będziemy czarować. Słuchajcie, skoczyłem po otwornicę i chyba zrobimy to jednak otwornicą. Dobrałem fajny przekrój. O, dokładnie coś takiego. Nie wiem, czy mi się uda jedną ręką, ale śmiało wejdą mi tutaj, a może w tą stronę. Śmiało mi te dwa kabelki tutaj przejdą i będę miał święty spokój. Może będzie dziura ciut za duża, ale to przecież nie szkodzi, tym bardziej, że tego tam praktycznie nie będzie widać. Dobra, montujemy otwornicę na wkrętarkę i wiercimy dziurę. No to co? Maszyna uzbrojona, lecimy z tym koksem. No, tylko muszę odłożyć kamerę, bo no, będzie niewygodnie to przewiercić z wami. Ale trzymajcie kciuki, żeby poszło prosto. Misja zakończona sukcesem. Dziura zrobiona. Proszę bardzo, nawet czołóweczkę sobie wziąłem, która mi tu robi za latarkę. No i teraz wypadałoby tu w końcu podkurzać przed dalszym etapem. Mam nadzieję, że ten odkurzacz już trochę się podładował. Sprawdźmy. Działa! No i trochę udało się odkurzyć. No długo nie, bo niestety <laughs> znowu się bateria wyczerpała, ale jak na dziesięć minut ładowania, to i tak jestem w szoku. Więc dajmy jeszcze mu jedną szansę i jeszcze podrzućmy go do ładowarki. Niech się podładuje, potem jeszcze raz poodkurzamy. Dobra, mruga, czyli ładowanie działa. Yy, a my w międzyczasie spróbujmy teraz zrobić testa i przytargać te kabelki. Uwaga, są dwa kabelki? Są. Proszę bardzo. Wyszły, wyszły. Łapiemy z drugiej strony. Łapiemy. Dobra, mamy to. Przeciągnijmy to sobie. Puśćmy tam gdzieś od spodu, żeby wyszły nam tutaj. Ok, udało się. Tutaj kable są, ja po prostu je potem tu połączę, tylko muszę ściągnąć izolację. To będzie wszystko połączone. A nasz prostownik zamontujemy tutaj. Tylko wiecie co, ja się tak po prostu martwię, że on może się jednak grzać. E, tu jest drewno, więc postanowiłem, że zamontuję go na takich dystansach, czyli będzie dystans, I dopiero ten prostownik, dlatego z tyłu będzie możliwość przepływu powietrza. Śruby też mam, już patrzyłem na głębokość, czy się nie przebiją. Nie przebiją się, mimo że tutaj wydaje się, jakby miały się przebić, ale tutaj jest podwójna ścianka, więc spokojnie ta śruba plus dystans będzie idealnie. Dobra, wiercimy, a potem wszystko podpinamy, zobaczymy, czy działa. Sytuacja opanowana, trochę było zabawy, bo myślałem, że będzie mi prościej najpierw zamontować górne, a potem dolne, ale niestety tak prosto nie było. I w tym momencie to wygląda w ten sposób. Jest dystans, tam spokojnie można palca wsadzić, więc jest przepływ powietrza. Będę miał cały panel do włączania, a będę wpinał sobie tutaj do wtyczki. Nie chciałem przerabiać tak instalacji, żeby automatycznie się prostownik włączał, bo jest taka możliwość, ponieważ tam jeden z kabli, który bezpośrednio wchodził do tego prostownika, on po prostu był od razu, od, odpalał się w momencie odpię- wpięcia prądu do słupka. Ja wolę jednak mieć tutaj możliwość po prostu wpięcia sobie do tej kostki, czy będę chciał ładować, czy nie. Powiem Wam szczerze, że jeździmy już cztery lata i przypuszczam, że ten prostownik nie działał od początku, bo dopiero teraz jak podpiąłem, nieraz była taka sytuacja, że jechaliśmy gdzieś, było bardzo pochmurno, zero słońca, byliśmy podpięci do słupka i tak naprawdę napięcie było w granicach tam dwunastu siedmiu, dwunastu ośmiu wolta, mimo że ten prostownik się świecił, czyli teoretycznie powinien działać, więc jestem przekonany, że on po prostu już mógł od samego początku nie działać, a ponieważ my mało korzystamy z dwunastu woltów, więc prąd dwunastowoltowy jest nam potrzebny do oświetlenia, do wentylatorków, do lodówki, do trumy ewentualnie, do tych wentylatorków, więc nasze dwa akumulatory po siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa amperogodziny plus dziewięćdziesiąt amperogodzin, więc tu mamy ponad sto sześćdziesiąt amperogodzin. Nie byliśmy w stanie tego przerobić, tym bardziej, że my jeździmy w okresach wakacyjnych, więc panel stuwatowy, który my na, mamy na dachu, spokojnie nam te akumulatory doładowywał. No i sytuacja dopiero się teraz okazała taka, że w momencie podpięcia się do prądu z słupka to po prostu się nie ładowało, ale ten prostownik na pewno nam się przyda, bo jak wiecie, w przyszłym roku planujemy jechać, znaczy w tym roku, bo ten odcinek oglądacie już w styczniu, planujemy jechać na Mazury. Chcielibyśmy zostać na tych Mazurach dłużej, w jednym miejscu i to mogłoby być problemem, bo jadąc to i tak sobie doładowywujemy te akumulatory z alternatora, a my często zmienialiśmy miejscówki, a być może w tym roku właśnie pojedziemy na Mazury na jakiś tydzień i po prostu będziemy musieli kampera zostawić. No i fajnie będzie możliwość doładowywania prądu, gdyby nam pogoda znowuż jakiegoś psikusa zrobiła i nie moglibyśmy w stanie być ich doładować z panela. Natomiast ciągle pytacie, <laughs> dlaczego my jeździmy z Mietkiem i Cameo oddzielnie. Otóż niestety w naszym Karmanie M B sto nie ma możliwości zamontowania haka. W polu, gdzie mamy informację o maksymalny uciąg, jaki może mieć przyczepa z hamulcem albo bez, jest to zero kilogramów. Nie wiem, z czego to wynika. Spotkałem się z Krzysiem Samkiem na zlocie. On ma takiego samego Karmana i on może ciągnąć przyczepkę, ma w dowodzie wpisane, że może. Natomiast ja nie, ale znowuż różnica jest taka, że on ma zarejestrowanego Karmana na cztery osoby. Ja znowuż mam Karmana zarejestrowanego na pięć osób, więc być może wynika to z tego, że jest o jedną osobę za dużo i dlatego nie ma możliwości ciągnięcia tej przyczepy. Nie wiem, nie znam się, nie orientowałem się nawet, jeżeli chciałbym zmienić jakąś homologację na, na, na Karmana, żeby ten hak jednak dało się dorobić, ale to też z prostej przyczyny. W momencie, kiedy byśmy mieli jeszcze ciągnąć za sobą Cameo, Karman, przy, przypominam, ma siedemdziesiąt parę koni, nasza Cameo ma czterdzieści, więc ciągnięcie jeszcze ze sobą motorówki mogłoby być dość uciążliwe, już nie mówiąc o samym momencie slipowania, bo no nie wyobrażam sobie zjeżdżać slipem, <laughs> Karmanem i wodować łódkę. Wiecie, ręczny w Mietku nie jest taki mocny, nie wyobrażam sobie, że cały nasz domek by wleciał do wody. A poza tym, jeżeli chcemy jechać nawet motorówką sobie na, na Mazury na dłuższy okres, to wygodniej nam jechać na dwa samochody, ponieważ na przykład Mietka zostawimy sobie na kempingu z motorówką, a my zawsze mamy samochód, który moglibyśmy podjechać, nie wiem, do sklepu, po paliwo do Cameo. Natomiast jakbyśmy byli tylko Mietkiem i motorówką, to każdy jakby wyjazd, nie wiem, na stację benzynową czy do sklepu powoduje, że musielibyśmy wszystko montować, demontować, zakładać markizę, odpinać prąd, wyjeżdżać Mietkiem, wracać na pole kempingowe, a tak to pojedziemy sobie na dwa samochody, tym bardziej, że Meduza daje radę z ciągnięciem przyczepki, więc czemuż by nie. Dobra, ja jak zawsze się rozgadałem, ze mną to się po prostu nie da czegoś zrobić na spokojnie. Ja tu wszystko montuję, podepniemy ten prąd, no i zobaczymy, czy to działa. No i co, nadeszła ta wielkopomna chwila, wszystko zamontowane, zaizolowane, więc tutaj wszystko jest pospinane, nie wiem, czy widzicie. Mam nadzieję, że tak. Minusik, plusik, z, zmostkowane są te dwa akumulatory. Zresztą ja tutaj nic nie zmieniałem w tej instalacji od starego prostownika, który pójdzie, no niestety, na hasiok. Nie wiem, jak się u Was mówi. Na śmietnik to po śląsku na hasiok, chociaż ja nie mieszkam na Śląsku, ale wiem, że to jest wyrzucenie na hasiok, więc prostownik do utylizacji. Natomiast tutaj przychodzi ten moment, w którym no, musimy wpiąć wtyczkę do dwieście trzydzieści. No i zobaczyć, czy to wszystko działa. W tym momencie mamy trzynaście przecinek dwa wolta na akumulatorze tym naszym rozruchowym. Tu natomiast mamy w hotelowym dwanaście i trzy. Ten akumulator ja całą noc ładowałem, więc jakby tutaj pewnie napięcie się nie zmieni. No ale po podpięciu powinno zacząć ładować ten, no i razem z drugim, ale nie wiem, jak to tam się wyrównuje te napięcia. No ale zobaczmy, czy działa. Wpinamy sobie prąd. A w sumie możemy tutaj.
Dobra, zaświecił się wyświetlacz. Może wyłączę tą lampkę, będzie lepiej widać. Mam nadzieję, że coś widzicie. Nic pewnie nie widzicie, bo ja sam nic nie widzę. A tak jak jest. E, mamy dwanaście przecinek trzy wolta napięcia. No nic nie widać. Dobra, ja wam musicie mi uwierzyć na słowo, że się wyświetla dwanaście i trzy. Odpalamy ładowanie akumulatora. Napięcie wzrosło dwanaście przecinek dziewięć. Tu mamy trzynaście i jeden. A czy tutaj wzrasta? Tak. dwanaście i sześć, dwanaście i siedem. No, czyli działa. Ja tu teraz wszystko ładnie pomontuję jak było. Zostawię tylko jeszcze otwarte te akumulatory, żeby tutaj doglądać, czy wszystko jest ok. Natomiast zostawiamy, o już jest trzynaście przecinek jeden, zostawiamy ładowanie na całą noc akumulatorów, a jutro przyjdę i zmienię w tryb ten zimowy, czyli podtrzymywania baterii, żeby się nie rozładowywała. No pogoda, widzicie jaka. Tak sobie myślałem, jakby było słońce, to człowiek by miał żal, że nigdzie nie wyjeżdża. No ale jak tak pada, to nie ma żalu. Czołówka na czoło. Montujemy to wszystko i za chwilę do Was wracam z efektem finalnym. No i temat załatwiony. Boczek ładnie przyczepiony. To na razie zostawiam sobie, tutaj leży nasze obicie. Będę tu po prostu doglądał, czy nic się nie dzieje z akumulatorami, czy się nie pocą, czy się nie grzeją, czy wszystko jest ok. Zostawiam włączone ładowanie akumulatora. Jutro przestawię w tryb zimowy, ale niech się jeszcze dwa ładnie doładują. I co? Wszystko ładnie posprzątałem, więc meduza nie będzie na mnie krzyczeć. Śmieci żadnych nie ma. Gasimy światło. Wypinamy sobie bezpiecznik. No i co? Aha, musimy to zwinąć. Bo oczywiście co? Leje jak z cebra. Ja sobie to specjalnie otworzyłem, żeby trochę więcej światła mi wpadło do środka. Więc zamykamy miecia. A ja co? Z wami się już żegnam. Wracam do domu. Dzięki, że byliście na tym odcinku. Dajcie znać, czy dobrze w ogóle zrobiłem i czy to będzie działać. Bo sam jestem ciekaw, ja nie jestem elektrykiem, elektronikiem, nikim takim. Ale po prostu wydaje mi się, że skoro podmieniłem stary, e, uszkodzony prostownik na nowy, nowoczesny, inteligentny, który sam się dostosowuje, to chyba nic złego nie powinno się wydarzyć. Dzięki, że byliście na tym odcinku. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym. Pa!